Dzień dobry Państwu, mówi Jarosław Dąbrowski. Dzisiaj chciałbym w tym odcinku kontynuować temat oczyszczania organizmu jako elementu bardzo istotnego poprawy naszej odporności na infekcje i na działalność wszelkiego rodzaju patogenów mikrobiologicznych. Chciałbym wspomnieć także o jeszcze jednym ważnym elemencie detoksykacji, czyli uwolnienia organizmu z toksyn obciążających przede wszystkim właśnie pracę układu odpornościowego, mianowicie o odgrzybieniu. Także tutaj w tym zakresie mamy dużo do zrobienia. Pamiętajmy także, że powinniśmy stosować odpowiednie procedury, czyli kolejność prowadzenia tego oczyszczania organizmu. Ta kolejność może być różna u różnych ludzi w zależności od występujących obciążeń. W związku z czym warto byłoby zrobić taką diagnostykę tych obciążeń i w ten sposób później ustalić jakąś ścieżkę postępowania. W każdym razie, gdy dojdziemy do momentu, kiedy już uwolnimy organizm z toksyn metali ciężkich, przede wszystkim także z pasożytów, z robaków, wielokomórkowców, powinniśmy też pamiętać o procedurach oczyszczenia organizmu z pleśni wszelkiego rodzaju grzybów, które także towarzyszą nam i non-stop przez całe życie i z którymi mamy kontakt najczęściej też przez powietrze. Ważnym elementem jest tutaj stosowanie diety oraz odpowiednich preparatów i skorelowanie tych elementów prowadzone pod opieką doświadczonego terapeuty bądź lekarza. Wymieniam w tej kolejności, ponieważ myślę, że lekarzy jest trochę mniej niż takich naturoterapeutów, którzy się tym zajmują, ale wprowadzenie takiej procedury też jest bardzo skuteczne i w naszej praktyce potwierdza się wysoki stopień osób, które uwalniają się od tych obciążeń po przeprowadzeniu prawidłowym takiej kuracji. Jeśli chodzi o obciążenia chemiczne, chciałbym wspomnieć także przede wszystkim o roślinach, które posiadamy w domach. Trzeba tych roślin mieć jak najwięcej. Dobrze jest mieć rośliny zarówno i liściaste, jak i o ostrzej zakończonych końcówkach. W tej równowadze tych roślin widzimy także dużą skuteczność, jeśli chodzi o wpływ na oczyszczenie powietrza, czyli na wdychanie toksyn uwalniających się właśnie z naszych mebli, z naszych powierzchni lakierowanych mebli, z naszych tapicerek i z farb, którymi pokryte są ściany. To jest też bardzo ważny element, by w ten sposób uwolnić układ odpornościowy i go mógł skierować swoje siły do walki z potencjalnymi groźnymi infekcjami wirusowymi. Dziękuję uprzejmie i zapraszam na kolejny odcinek. Do widzenia.